Dzisiaj na wieczorną ucztę do miasta zjeżdżają królewscy. I pomimo tego, że każdy z nas lubi smak zwycięstwa, to nie każdy będzie miał możliwość zasiądnięcia przy tym stole. Ale może powinienem zacząć inaczej. Oczekuj nieoczekiwanego. A dlaczego? No to spróbuję wam pokazać. Bo to właśnie tuż za mną jest miejsce na dzisiejszą ucztę. 53 tysiące szczęśliwców będzie miało okazję posmakować tego na tym stadionie. Ale w samej tylko okolicy mieszka 3 miliony mieszkańców. Ja nie jestem zapalonym fanem futbolu, ale na takiej uczcie chciałbym być. A teraz pomyśl, jesteśmy w kraju, gdzie narodziła się piłka nożna i niech tylko 10% mieszkańców tego regionu będzie chciało uczestniczyć w tym wydarzeniu, to już jest 6 chętnych na jedno miejsce. A to mówimy tylko o Greater Manchester. A co z całą Anglią, gdzie mieszka i żyje ponad 60 milionów ludzi? Żeby zdobyć bilet, ktoś inny będzie musiał obejść się smakiem. Musi zrezygnować, czyli rywalizacja, zwycięstwo i przegrana. Ale czy to, kto przegrywa i wygrywa, nie zależy od naszego punktu widzenia?
This is Manchester. It's
Ostatnie 4 dni były ciekawe, bo dzwonił do mnie kolega i powiedział, no Piotrek, ale biletów nie będzie. Ja sobie kupiłem bilet, ale no niestety nie ma. Tu zacząłem szukać. Wbiłem na takie grupy facebookowe, kupię, sprzedam, wymienię bilet. I okazało się, że tutaj w Manchesterze to normalnie mafia biletowa panuje. Mafia oszustów biletowych. No i zrezygnowałem już całkowicie. Dzisiaj rano podjąłem decyzję, jeszcze kolega do mnie napisał i mówi, no jak tam idziesz, nie idziesz? Ja mówię, nie, nie idę, mam to. No i rano już byłem całkowicie zrezygnowany. Sprzątałem sobie łazienkę i zadzwonił telefon. Jakby zwyczajowo nie odbieram telefonów, których nie mam zapisanych. Ale tym razem coś mnie pokusiło i odebrałem. No i słyszę w słuchawce, Peter?
Hello?
Mówię, no Peter. Dzwonię do ciebie, bo mam ostatni bilet w loży. A ja zdenerwowany tymi ostatnimi oszustami mówię, nie, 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 nie. No i tak się zastanawiałem przez chwilę, bo przecież jestem tutaj w Manchesterze. Mahomet nie chciał przyjechać do góry, to góra przyjechała do Mahometa. Real jest tu na miejscu, Manchester jest też na miejscu. Mówię, ty poczekaj, daj mi chwilę. Zadzwoń do mnie za pół godziny. On mówi, no nie, no nie będę tego trzymał, nie będę na ciebie czekał, ale wyślę ci mój numer, jak coś to zadzwoń do mnie, jak tylko możesz najszybciej i daj mi znać, jeśli będziesz chciał kupić, jeśli będziesz chciał ten bilet. Dostałem tego maila i myślę, no kurna, oszuści chcieli po 100 funtów za bilet, kolegi znajomy chciał 175, gdzieś w chaszczach za zakrętem. <laughs> A tu za te same pieniądze mam lożę prawie VIP z drinkiem.
No to dzwonię. Poczta głosowa. No nie. No to napisałem maila z zapytaniem też, czy mogę wziąć kamerę. No nie odpisuję. No to dzwonię jeszcze raz. Odebrał. Rozmawiamy. Mogę.
Awesome.
Zapłaciłem. No i siedzę i czekam. Tu muszę nieco doprecyzować, bo to nie do końca prawda. Nie siedzę i czekam, tylko może siedziałem z 10-15 minut, aż dotarło do mnie, że mam ten bilet. Bo doświadczenia ostatnich dni to były normalnie, no, kosmos. Ceny biletów wywindowały niebotycznie. 250 funtów to była taka cena, że tak powiem, u koników, którą można było kupić. I to chyba też nie bardzo, bo to może było oszust. Czytając komentarze tych wszystkich ludzi, którzy o, jestem fanem, jestem tutaj teraz przyjazdem, chciałbym kupić. No było tego cała, cała, cała masa. No i tak już troszeczkę odsiedziałem. Mam bilet. Odczytałem tego maila, o którym jest informacja, żeby nosić coś niebieskiego, stąd zmiana niebieskiego polarka. No i co, sam jestem ciekaw, co z tego wyjdzie. <laughs> Zostańcie ze mną. Zapraszam. Telewizję z całego świata, reporterów z całego świata. I tak szczerze powiedziawszy, dopiero chyba teraz zaczyna do mnie pomału docierać, gdzie ja będę dzisiaj.
City.
To twój pierwszy mecz takiej rangi?
Nie, czwarty.
Mówiłeś, że masz pamiątkę jakąś taką wielką.
O,
To pokaż. No nie do wiary. Poczekaj, bo mi się ostrość tutaj... O, jest. I to na którym to meczu byłeś? Który to był mecz?
ćwierćfinał z Tottenhamem.
Rewelacja. No taki stary wyga jesteś.
<laughs> Nie taki stary.
<laughs> Nie tak, tak. <laughs> Jakie wrażenia dzisiaj przed meczem? Jakie odczucia? Kto to wygra?
Mam nadzieję, że Real.
<laughs> Że Real? Że City, go City, go! No jest dzień po meczu, a ja czuję się, jakbym sam przebiegł wczoraj to boisko. No ja zanim w ogóle usiadłem na trybunach, zaczęła się kontrola i tam zaczęły się już pierwsze schody. No i siara się zrobiła.
Bo nie chcą mnie wpuścić z kamerą, bo to na dole. Nawet Joel przyszedł, ten, który mi sprzedawał bilet. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Jak na razie jest siara do kwadratu. Ja miałem pisemną zgodę na przyniesienie kamery na boisko i nagrywanie filmu na YouTube, na mój kanał YouTube. No a okazało się, że pan, który stał w strefie ochrony, zablokował mnie i zaczęła się cała akcja. Szef ochrony, ten pan z ochrony, no i chłop z działu sprzedaży do spraw tam VIP-owskich.
Do apologise about this.
No i jak mogłem wnieść kamerę, tak, stop, nie możesz wnieść tej kamery i bardzo mnie to przepraszam, ale ja cię bardzo przepraszam. No i największy problem był w tym, że tak naprawdę nie było gdzie zostawić tej kamery w bezpiecznym miejscu, bo oni mówią, no połóż ją tutaj i niech sobie leży, tak? No i ten menadżer ochrony mówi, że tak, no ja ci zagwarantuję, że z tą kamerą będzie wszystko ok. Ja mówię, no to dobrze, super, to napisz mi to gdzieś na jakiejś karteczce albo coś. Nie, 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 ja tego ci nie mogę napisać. Na szczęście dla mnie wziąłem tą kamerę, którą mniej kocham, czyli Canona R10, bo jakbym wziął tego R8, to ja nie wiem, co ja bym tam... No masakra, kamerę mi zatrzymali. Zamiast miał być VIP klub, to była VIP kontrola. O matko, ale mnie wkurzyli z tą moją kamerą. A to zawsze, tak jak mi to Krzyś powiedział, ty to lubisz mieć problemy, no coś w tym jest. Wpadłem na pomysł, że ja to nagram, jak będzie mi chował kamerę i już, tak? No to nagrałem go i chowamy tą kamerę do szuflady. No dobra, kamera idzie do szuflady, ja idę na mecz, no ale frustracja mi towarzyszy na trybuny. No mam nadzieję, że to wszystko jakoś przejdzie później, bo na razie jestem tak zdenerwowany. Miało być pięknie, a będzie dobrze, Piotruś. No dobrze, idę sobie. No cała ta akcja z tą kamerą to mnie tak wkurzyła, że o Jezu. Ale idę już na stadion. Tu się wyłączy, mam tylko jedną rękę, w drugiej ręce trzymam kawę i inne takie. Obiecałem sobie, że zluzuję gumę w majtach i postaram się dobrze tu bawić, pomimo całej tej afery z zakupem biletów, z ochroniarzami i z tym <laughs> pipowskim baranem.
We're ready. This club stands for resilience, determination, togetherness. Tonight is about more than just football.
We've had our battles, we've had our struggle, but you've been here before, you know that we're trouble. Some are born here, some are drawn here. You were born here.
I wiecie co, warto było. Fajnie, że w ostatniej chwili nie zrezygnowałem i nie wyszedłem z tą kamerą. Może to nie da tej organizacji za zdobywania biletów i całego tego stresu i szarpaniny, ale dla tej chwili na tym stadionie, kiedy 50 tysięcy gardeł przez 90 minut zamiera w jednej sekundzie po ostatnim ciosie królewskim. To coś niesamowitego. Mecz się skończył, schodzę z trybun, patrzę na dole, oni czekają. Pan z ochrony, menadżer, pan od sprzedaży biznesowych biletów. No i pomyślałem sobie, może chcą jakieś przeprosiny, jakiś token, jakiś drobiazg mi dać, że no
Wywiady, autografy, wizyty w zakładach pracy.
przepraszamy bardzo za kłopot. Ale nie, oni czekają, żebym komisyjnie usunął ten film, który nagrałem, kiedy oni chowają moją kamerę do szuflady. To było bardzo słabe z ich strony. W ich obecności kazali mi usunąć to nagranie z urządzenia, więc oczywiście usunąłem komisyjnie to nagranie z urządzenia, ale nie kazali mi usunąć z chmury, więc z chmury nie usunąłem. Ale obiecałem im, że to pokażę w mediach społecznościowych, więc dotrzymuję słowa. No jak już wspomniałem, mecz fantastyczny. I po meczu. Radochy raczej nie widać tutaj. Dostaliśmy w pałę 3-2. Chyba w tym tłumie to sobie trochę pobłądziłem. Ciekaw jestem wrażenia, jakie ma Natan. Bo coś mi się wydaje, że będą upłakani. Chociaż Sławek mówił, że był bardziej fanem Realu niż Manchesteru. Ja poszedłem jako lokalny, no ale dostaliśmy w czapkę. No Real był po prostu lepszy, nie? Nie ma co ukrywać. No się tłumnie zrobiło bardzo. Gdzie myśmy to stali? Czy ja ich znajdę? Mam nadzieję, że ich znajdę.
No i jak tam Come on City?
Musimy.
Natan?
Natan zadowolony.
Zadowolony, no.
Natan mówi, że kiedy będzie rewanż, jedziemy.
No i super.
Do Madrytu.
Wracając w drodze powrotnej, rozmawialiśmy sobie troszkę o meczu. Ja podałem ten przykład z tym hospitality, jaka tam gruba kasa i Sławek dał przykład, jak był na Silverstone.
Na Silverstone jest taki budynek z szklanymi balkonami, ale to cały budynek stoi, nie? I pod ten budynek podjeżdżały limuzyny i zabierały ludzi stamtąd.
Jaśnie państwo.
Tak, 200 metrów dalej na lądowisko dla helikopterów. Ile okiem sięgnąć, nie? To była kolejka helikopterów.
Helikoptery jak wrony, tak? Takie stada wron.
No, dosłownie, jeden za drugim, kolejka.
No. Podsumowując, to był jeden z najbardziej zwariowanych dni w moim życiu i na pewno warty zapamiętania. No, tyle emocji, tyle wrażeń. Czy było warto? No ja w 100% nie żałuję. Te wybuchy ognia, było czuć w ogóle ten ogień normalnie na twarzy, to ciepło. Ten ryk 50 tysięcy gardeł, który uderzał w stadion normalnie jak jakaś fala. I ta ostatnia minuta meczu, kiedy królewscy wbijają bramkę i te 50 tysięcy gardeł nagle zamilka. Czy było warto? Pewnie, że tak, ale czy jeszcze kiedykolwiek pójdę, tego nie wiem. Bo prawdziwe emocje, czyste serce, przekraczanie własnych granic to miałem przyjemność oglądać gdzieś indziej. Na boisku trampkarzy Hutników Kraków, gdzie mój syn ze swoją ekipą gryźli trawę do ostatniego gwizdka. Tam nie było VIP-owskich loży, horrendalnych cen biletów czy walki o wejście na stadion. Mogłeś robić wszystko. Tam była czysta pasja. I właśnie to wolę. Te chwile, w których nie trzeba walczyć o swoje miejsce, tylko po prostu być.